No właśnie, znajdujemy się przed chatą jednego z couchsurferów, którego udało mi się odnaleźć. Pod bardzo enigmatyczną nazwą Hypnotaj. Ale nikogo nie ma. <laughs> Ale nikogo nie ma. Dobra, idziemy zapukać jeszcze. No na to wychodzi, że nikt nie odbiera. Że nikt nie odbiera. Jesteśmy w Bangkoku, późno już jest. Ciemno w piździe, plecak mi już tu ciąży cały dzień. No jak się labuda na sztywno mówi, to się na sztywno mówi, nie? Kurwa, co robić? No dobra. No dobra. No niestety zahipnotyzowany hipnotyzer nie odbiera. Ja idę teraz do kafejki, zobaczyć, przekonać się, może odbierze, zobaczymy. Może odpisał, bo nie wiem, nie odbiera z budki telefonicznej. Dlatego na razie jestem bez noclegu, ale zaraz się upewnię. Idę na kafeję. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. Nie udało mi się złapać kontaktu z moim couchsurferem. No i kurwa popinam. Jest prawie północ. Popinam do najbliższego hotelu. Jak się okazało, taksówkarz, który mnie podwiózł, powiedział, że najtańszy w okolicy to jest właśnie ten. Ja się boję zapytać o cenę.
No dobra, jesteśmy po nocy z królikiem. Królik jeszcze żyje, jeszcze chce mu się podróżować. Na razie się za dużo nie odzywa, ale dajemy radę. Wyspaliśmy się w tych warunkach, nie było źle, naprawdę nie było źle, trochę pada. Ale plan następujący jest taki, że właśnie wsiadamy zaraz w taksówę, jedziemy na dworzec do zapakować i przygotować na wyjazd na północną strefę Tajlandii, pod granicę z Laosem. No i tam spędzimy kilka następnych tygodni, ale mam jeszcze kilkanaście godzin, żeby zobaczyć, co się dzieje w Bangkoku.